trzydziestego pierwszego sierpnia wchodzi w życie przepis, który zobowiązuje wszystkie osoby piesze, bez względu na wiek, do używania elementów odblaskowych w sposób widoczny dla kierujących pojazdami, czyli dla innych uczestników ruchu, w sytuacji, kiedy poruszają się po drodze poza obszarem zabudowanym. Dotychczas taki obowiązek dotyczył tylko i wyłącznie osób młodych do piętnastego roku życia. Teraz z racji tego, że bardzo wiele wypadków z udziałem osób pieszych, osób dorosłych miało miejsce właśnie poza obszarem zabudowanym, wprowadzono taki oto przepis. Poza obszarem zabudowanym powinniśmy tych odblasków używać. Pewno nadejdzie taki moment, że jeżeli będziemy widzieć, że, że promocja, proszenie, namawianie nie przynosi oczekiwanych rezultatów, zapewne sięgniemy po te bardziej twarde środki represji. Oby oczywiście tych przypadków było jak najmniej, bo nie na tym nam zależy. Zależy nam na tym, aby na tych drogach było bezpiecznie, a odblask to jest takie rozwiązanie, które to bezpieczeństwo w bardzo dobry sposób poprawia. Na razie jesteśmy na etapie rozpowszechniania, przypominania, nakłaniania, promowania tego typu zachowań, czyli używania elementów odblaskowych w ruchu drogowym. Nie zawsze mandat jest jedynym rozwiązaniem, aczkolwiek jest to rozwiązanie dosyć skuteczne. Policja ma też prawo zastosować pouczenie. Pewnie w pierwszej fazie tych pouczeń będzie więcej. Byśmy nie, nie dotarli do tej fazy następnej, kiedy my zaczniemy w twardy sposób egzekwować ten przepis, bo to będzie znaczyło, że mamy zbyt wiele osób na naszych drogach, które nie dorosły do tego, aby być świadomymi uczestnikami tego ruchu i godzą bezpieczeństwo swoje w pierwszej kolejności jako niechronienie, bo rzeczywiście w starciu z pojazdem nie mają najmniejszych szans na wyjście bez szwanku z takiej kolizji, ale godzą też bezpieczeństwo innych użytkowników dróg. Wszyscy poruszając się po drogach mamy swoje prawa, ale mamy też obowiązki. Zdrowy rozsądek, kultura poruszania się po drogach, kultura osobista wymaga pewnych zachowań, które wskazują na to, że my szanujemy innych, którzy mogą korzystać z takiej samej przestrzeni, z której korzystamy my sami.